Można tak grać normalnie. O, to jest baza, nie?
Baza. Dawaj na bazę, no. W N W.
Gdzie jest ta baza dokładnie, bo nie pamiętam.
W N W.
No właśnie, o dokładnie tak. Kurde, boję się, że nie dolecę, ci powiem.
Dasz radę, jak ja dolecę na spokojnie, to... Mam ogarnąć policyjkę, czy ten hangar?
Tak lecę, kurde, z dupy trochę.
No ja to samo.
Tam już ludzie wylądowali, nie?
Dawaj na namioty spróbuj, tu nikogo nie ma.
A masz jeepa?
E, nie mam jeepa.
No ja mam jeepa, ty.
Skąd, skąd masz jeepa, powiedz mi?
No stał tutaj.
A, to nice.
Sam jedzie. Kurde. Tam ktoś się szedł, wiesz? Tu nie ma broni, stary.
Niemożliwe.
Tu nie ma broni.
Ale że do mnie tutaj?
Tam ktoś do siebie biegł, tak. Jest tam, nie, a tutaj, przepraszam.
Gdzie?
Masz jakąś broń dla mnie?
Rewolwer mam.
Kurde, a tam coś tam jest do wzięcia jeszcze? To rzuć mi cokolwiek, co?
Chyba nie.
To rzuć mi rewolwer chociaż. I tam trzeba dojechać.
Dawaj.
Ma, masz policyjkę?
Co mam? Tu jest A R K, bierz.
Masz policyjkę? Dobra. A bierzemy samochód?
Nie mam nic, nic, nic.
Bo ja mam samochód.
Bierz twój, tak, tak, tak. Co, dojeżdżamy ten hangar tutaj?
No to tak, bo tam jest dwóch gości.
W środku?
Tak.
Ta jest. Ucieka. Ma kask chyba nic. Wiesz.
Tak, widzę go.
Gdzieś R K też strzelała.
Jeden leży. To ja strzelam.
To jest ten z R-ką? No i ładnie.
Leży dwóch.
Amazing, Piotrek.
Kurde, jakie, shot, jakie strzały, stary.
Yy, military masz tutaj w tym typku pierwszym.
Dobra, biorę. Podjeżdżam samochodem.
Kurde, kask potrzebuję.
Tylko nie mamy kask, nie? Kasków znaczy.
Nie mamy kask. <laughs>
Nie mamy kask. I pompa jeszcze, kurde, dobry zestaw.
Tam jest policyjka, więc ci się zatrzymali na hangarach tam. Dawaj, podjazd. Ja podejdę, wiesz, ty tak... Ja muszę uważać na głowę.
To ja mogę, wiesz co, jakoś zajadę na, za plecy na przykład.
Tak, ty weź, ty tak jedź, je, przejeżdżaj, dawaj, a ja będę za drzewa. I wyskoczysz i zmontujemy wszystkich. Tak przejedź dookoła, może jakoś się tu przyczai. I co, gdzieś coś? Zamiana aut.
Tak. Więc na stację montowali też, wiesz?
Co robimy?
Nie wiem, te.
Nie wiem, czy dojeżdżam.
Widzisz ich gdzieś?
No nie właśnie, nie widzę. Wchodzimy do ten duży hangar tutaj? Dawaj, płot rozwal mnie i wchodzimy.
Dlaczego tu nie ma?
Come on. Worki są.
Te?
Dużo worków.
Myślisz, że się wylegowali?
A może pozabijali? Bardzo możliwe to jest, nie?
Tu jest kluczyki są od auta, wiesz?
To dorzucisz jedne?
To weź sobie.
Gdzie są w tym worku?
Ty do worku, no. Bo to na stację jedziemy? A tu rewolwer jeszcze jest, super.
Kurde, kask potrzebuję ciągle.
No kasku też nie mam.
Hm.
Chodźmy, co?
No, może te dwa małe sprawdzimy, co?
Doprowadź może. A możemy jeszcze, no.
Podjedziemy. Ten pierwszy, ten drugi.
Czysto w moim.
Mam też. Rewolwer tylko nie ma. Czy biega? To ty?
No ja biegam też, no.
Nie, nie wiem, czy to ty. Chyba ty. To dajesz. Prowadź teraz ty.
Ty też nie masz kasku.
No też nie mam kasku. Trzeba tę kaskę ogarnąć koniecznie.
Hmm. Stacji tu nie ma przy tych? Tu jest militarka. Militarkę masz, nie?
Ta.
A może zeszedujemy ten. Ty, ta stacja nie jest sprawdzona, zobacz.
Ta? A tu jest kolejna militarka.
Walka militarka.
Bezczelna. Jest kask.
Dobra, to czyli tu nie było lutowane. Tu masz buty, jak nie masz.
Dobra, biorę. A tą drugą militarkę wziąłeś, czy nie?
A mam ten. E, militarkę? Jedną zabrałem tylko.
Ale tu jest, kurde, nie ma tych ammo do arki, nie ma tutaj, chyba że to wziąłeś już. Wziąłeś tam ammo do arki, co tutaj było?
Nie, nie brałem nic.
No to tutaj arka była wzięta. Ci powiem.
No to pech. Musimy, czekaj, ja muszę się pozbyć tego.
No pech. Co to? A to ty.
A gdzie ta policyjka nasza? Tutaj jedziemy dalej?
Tak, jedziemy dalej.
Wsiadaj.
Gość jest, gość jest. A, przy hangarach.
Widzę, widzę. Dobra, ja udaję, że odjeżdżam, a ty przeskoczysz przez murek, co?
Dobra.
On jest po drodze. W, w rogu jest.
Dwóch jest, dwóch jest.
Gdzie drugi?
Tak, wiem, wiem. A drugi jest za samochodem. Widzę go.
Aha, dobra. Teraz wykieć do mnie. Dobrze. Teraz do drugiego.
Po kasku jest.
Dobra, spokojnie. Schowa się do środka?
Tak.
Ty strzel w tą beczkę, bo to przez ścianę czasami przebija. Rozwal tą beczkę.
Dobra, pleców nikt nie zrobił, nie?
Gdzieś w rogu siedzi, wiesz?
Tak.
W takim razie.
Ja się leczę.
Hmm. Biega w środku. Auto rozwala.
Nie wiem, dojeżdżać czy czekać?
Nie dojeżdża, nie dojeżdża, bo on jest bardzo mocny.
Bardzo mocny jest?
<laughs> Bardzo mocny, tak.
Zabiłeś go?
Musiałem coś powiedzieć, żeby mieć jednego fraga.
No dobrze, no. Bywa.
Dobra, lutujesz tamtego?
Tak. Dobra, wszystko mam.
Come on. I w drogę lecimy.
No, kurde, czy on miał, on miał jakiś, jakiś kask jeszcze więcej?
Dobra, nie, nie, wszystko zabrałem, wszystko dokładnie.
Dobra, okej.
Ciuszki całe zabrałem. Czekaj.
No to dajesz.
Paliwko ogarnę. A tutaj jest nielutowane, więc nie wiem, czy chcemy to sprawdzić. Nie, nie.
Chyba nie, możemy jechać.
Cieszę.
No Leszek miał iść spać, ale to, no to ja rozumiem, jak to jest. No ja wiem, że jak to jest. Ja też jak idę spać, to myślę H jeden.
Nie, ale jak codziennie... <laughs> Nie, bo najgorsze jest to, że codziennie... Ej.
Ale wczoraj, wcześniej poszedłeś spać chyba wczoraj, nie? Skończyliśmy wczoraj o drugiej przecież.
O której?
O pierwszej czterdzieści skończyliśmy wczoraj stream.
No, ale położyłem się o szóstej.
Co?
No, no bo tak mówię.
Czemu? Poradnik nagrywałeś, albo vloga.
Tak. Nie wiem, tak do roboty coś musiałem i tak wyszło, że ja już nie mogę się przestawić, to już do końca życia będzie ze mną.
No, dokładnie.
Do końca życia będę kładł się o szóstej.
Po prawej strzał. O, w sklepie tutaj było, widziałeś?
Po lewej, ta, ta, dojedziemy go.
No dostałem.
Dobra, lecz się.
Muszę się podleczyć, no. Samochód jakiś jechał, czy...
Ready?
Leży się tak, tak, tak. Jaki plan? Od tyłu gdzieś podjeżdżamy, czy od ulicy?
No, zmontować typa, no.
Pewnie dwóch będzie, nie?
Jak wychyli w tych drzwiach, to wydaje, że... Czy szoty i dojazd, no bo to też jest opcja, ale...
No szoty do dojazd to nie ma sensu, bo nie wiem, gdzie jest drugi. Nie, nie ryzykujmy.
A jest drugi?
Myślę, że będzie. O, dwóch, dwóch strzelało, widzisz?
O, o.
Teraz wysiadka?
Tak, ty stój po lewej, stój przy murku, od lewej, od lewej ty może.
Jest, idzie, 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 czekaj.
Za autem gdzieś?
Za autami.
Obity. Plecy.
Pomagam.
Pomóż plecy, po głowie.
Leży.
Nice, dawaj tego teraz.
Tak.
Podjedźmy razem, dawaj. Dwóch nie zabije.
Mhm.
Jednego też nie. Gdzie on jest?
Za samochodami.
Czeka. Za drzewem teraz? Leży. No i pięknie.
Nice.
Czekaj, ja kucam i się leczę. Czekaj, muszę...
Kurde, boję się, że nas słyszeli, nie?
Bandaż potrzebuję. Muszę od niego zabrać. Lutujesz tamtego?
Dobra, pójdę, no. Trochę zykam, ale zastanawiam się autem trochę. To ma kawika nawet, ty. Powiem ci, że spoko.
No, ten też spoko. Fajnie, że to się szyduje w sekundę, nie? To jest mega.
Ta.
Jestem gotowy, już mam wszystko. Dobra. To co, dalej? Przez miasto, czy troszkę sobie odpuścimy miasto? Jak myślisz?
pięćdziesiąt osób, jest sześć fragów dopiero jest też, nie? Możemy tak trochę po mieście jeszcze trochę pojeździć. Kurde, zbugowane mam.
Dobra.
Wiesz co, zatrzymaj się na chwilę.
Co jest?
Bo ja wiesz co, mam zbugowaną kamerę. Że mi się buguje w tym aucie. Dobra, jedź. <laughs> Dzisiaj na szczęście to nie jest trzydziestosześciogodzinny stream. Ani dwudziestocztery, ani trzydzieści albo czterdzieści.
O, widziałeś? W budynku dwóch, dwóch, dwóch gości.
O, w sklepie dwóch gości, tak. Dobra, zeza mają. A ja też. Oj.
O, idziemy? Patrz, ja wyszedłem.
Nie, nie, czekaj. To może tam popikować leciutko. A mam ich od, od tyłu jakoś podjechać, czy nie?
Nie wychylają, nie wychylają. Razem to zróbmy, jeżeli.
Dawaj za mną.
I teraz postrzelę, wyjdę i wyjdę ciebie.
Dawaj. I dawaj. I teraz podjedziemy sobie tutaj. I z buta się przejdziemy, co?
Tak.
Dawaj, to auto tutaj zostawimy. Zgar...
Są, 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 chowam się. Na czas graj.
Może.
Jeszcze na blisko.
Po głowie?
Spokojnie graj.
Leży.
Brawo.
Lutuję tamtego.
Dobra, ja się leczę na razie. Się prykają gdzieś tam. Ładnie to zrobiłeś, Lechu. Ładnie. Bardzo ładnie.
Kiewika miał nówkę. <laughs>
Mika Wika zestrzelili. Sobie zrobię. A może ten drugi też miał? Dostał heada od ciebie, nie? Czy nie, ten na blisko był.
W heady strzelałem. Ten na blisko heada dostał.
A miał też, też, też miał.
No to dobrze. Miał jeden nabój do A R-ki. Wspaniale.
Kurde.
Dobra, ja wszystko mam.
Ja wszystko też mam. Chcę zacząć właściwie. Dobra, idziemy po... O, coś jedzie, nie?
Masz, ile masz do R-ki?
sto dziewięćdziesiąt.
Dobra, ja też. O!
Cichy podjazd robią.
Tak, ghosterzy.
Widzisz ich?
Siadaj. Ja, pojechali. Za drzewo na plecy, nie?
Ja mam rewolwer jak coś. To mogę, mam rewolwer, mogę mi auto zniszczyć, nie?
No nie, może strzelaj z A R-ki, co?
A nie chcesz rewolweru użyć?
Czy ja bym wolał, jakbyś po głowach strzelał im z A R-ki, jak gonimy.
Aha. A z rewolwerem nie będę strzelał?
Bo to auto może się nam przydać, bo oni mają, patrz, mają pięćdziesiąt pięć, oni mają nówkę.
Myślisz, że mają nówkę?
No, pe-, pestkuj. On chyba sam idzie nawet, jedną głowę tylko widzę. Strzelaj. Zaraz gdzieś wyskoczy, patrz. Wyskoczy.
No kurde.
Po głowie. Siadaj, siadaj, siadaj szybko. Patrz, teraz ma shota, więc...
Nie, on jest...
Wyskocz, wyskocz tu. Wysk...
Tu?
Wyskocz, no. Idź.
On trochę podjeżdża.
Ale my... Patrz, nie chciałem, żeby...
Ja na, na szczerym polu jestem teraz, nie?
Dobra, dobra, zgarniam się. Siadaj, do auta leć. Dawaj. Dobra, on musi się zatrzymać w końcu i...
A teraz się nie, nie uleczył przypadkiem?
Bardzo możliwe. Też nie chciałem tak agresywnie, żeby z shota ktoś nie padł.
No, no.
My tak mamy często. Że on jest...
To prawda.
Zgubiłem go, no.
Kurde, jak porobił ty.
Ty.
Ale porobił.
No.
Zniknął. Ty, no zniknął kompletnie.
Musiał odbić w prawo w takim razie tego.
A tu nie ma go tutaj nad cegórką? Nie, dobra, są.
Dobra, pojedziemy tam.
<clears throat> Kurde, jak porobił. Trzeba uważać też ten.
Gdzie, gdzie on jest?
Natomiast to jest poza strefą w ogóle, to nam się powoli czas kończy. Jakieś nowe autko by nam się przydało, nie?
Tak. Autko na dole jest.
Lutowane.
Czekaj, przeładuję bronię.
Gdzie jest autko?
Na dole Jeep jeździ. Ale gdzie ten gość jest? Sobie zastanawia to teraz. Dobra, dojeżdżamy tam na dole, co?
No jest jeep faktycznie.
Wyskoczył jeden, patrz. Jest, jest tylko jeden gościu, tak? Nie, dwóch gości.
Drugi wysiadł na dole.
Wyskakuj za autem, za autem, ale schowaj się tylko. Leży. Po głowie. Nice.
Leży. Leczę się. Kurde, na sklepie mam nadzieję, że nikogo nie ma, bo będzie w dupie. Dobra. Jeszcze mam za dużo kasków.
Dawaj, podjedziemy, zlutujemy. Zostawię autem tego jednego tutaj.
Ja sobie wezmę drugie auto, wiesz? I sobie podjadę też zastawię.
Będziemy jechać jeepem, co?
O, tę nówkę.
Muszę kewika tam wrzucić, bo też miał, no, ale już nie mam miejsca, gdzie to pakować.
Nówkę kewę miał.
Dwa kewy mam aż.
No właśnie. Dobra, kurde, no nie wiem.
Kurwa, mam wszystko, dosłownie wszystko, co potrzebuję.
No też. Dobra, zostawiam tego kewa tutaj. Tylko może do auta sobie włożę, bo on jest popsuty ten kewik, nie? Ale sobie zrobię tworzył i tak nowe.
No ale bierz tego, nie, bierz... Aha, dobra, to wrzuć go do auta, no.
Tego, ale do którego auta?
Do, do tego tutaj, no.
Do jeepa?
No. Już, już czekałem dwa kewiki.
Ale to czekaj. A to już, ale to już są.
Ja...
No to zostawmy to, kurde, nie wiem, albo ty wrzuć.
No, no, to wrzuć. Ty, to ja go biorę na siebie. A ja go nie wrzucę. To weź go wrzuć tylko.
On jest popsuty.
To wrzuć go i tak. Bo nie mam miejsca. Chyba. To wrzuć go po prostu. Dobra, ja go wrzucę.
Kurde, nie mogę go podnieść, czekaj.
Dobra.
Ale co ty robisz? Czemu nie mam miejsca? Ile on waży? pięćset?
Tak. Zaraz nas dojadą. Te kaski zostaw mi.
A jest w, w tym jest jeszcze jeden. W aucie jest jeszcze jeden kask, weź sobie go.
Dobra, wsiadaj teraz.
Kurde, Operation Rotation. Dobra, starczy tego chyba. Mam, mam digielka. Dobra, na mieście będą kampić pewnie.
Czekaj, zobaczę, czy na dole przyszło.
Będą znowu kabanić na mieście.
Paliwko.
Auto podjeżdża, auto podjeżdża, po cichy podjazd. Uciekaj, uciekaj stary, jedź, jedź, jedź. Za autem naszym.
Gdzie?
Tutaj po prawej stronie na blisko dwóch gości.
Dobra. Oni będą nas łupać, więc musimy za drzewa i montujemy, tak? Gotowy?
No, tak, tak, tak. Za te drzewa?
Bo zaraz dostaniemy heady. O, już dostałem. Dobra, wyskakuj.
trzynaście mam. Leczę się. Dawaj go, dawaj go, musisz!
Drugi też nie żyje?
Pięknie.
Tak? Dobra.
Tak.
Nie, on też był zasrany, dostał po kasku i nie miał życia.
Ale mnie obili, wiesz.
No mnie nie. Dodawałeś ich?
Nie, nie, jeszcze nie. Teraz się leczę na razie. Najpierw sprawdź, co potrzebujesz, bo gaz chyba leci.
Nasze będziemy jeździć, nie? No to zostawię paliwko.
Dawaj, ja lutuję szybko. Apteczek potrzebuję parę.
Ja mam trzynaście już teraz. No kurde, to faktycznie gaz.
Gaz leciał. Kask potrzebuję drugi. Miał?
E, nie.
A co gościu miał ciekawego?
Nic ciekawego w sumie nie miał. Lubię sobie tubkę.
To dawaj do naszego auta, bo tam są kewiki.
Spoko, tylko wiesz co? Dobra, idę, idę.
Come on, come on, come on.
Aha.
<laughs> Się leczę. A apteczki tamten gościu miał?
Bandaż, no też.
Albo wyrzucisz mi z dwie?
Ja mam dwanaście, no mogę ci wyrzucić, jasne.
Wyrzuć mi z dwie.
Kurde, to się cykam. A. <laughs> Nie wiem, czasami to nie zajarza w ogóle. Trzymaj.
Bo to... No dobra, czekaj.
Nie masz miejsca.
Git. Siadaj. Tubkę zrobiłeś sobie? To ja mam dwa kewiki nasze zapasowe jeszcze.
Mhm.
Masz kewika u siebie?
Ja mam cały czas...
Zapasowego w ekwipunku?
E, nie, nie, nie mam miejsca.
A masz miejsce? To musisz zrobić.
Ale waży ten kawik wygratowany trzysta dwadzieścia pięć, nie?
trzysta, trzysta dwadzieścia pięć zrób, no.
A to nie mam jak, kurde. Za dużo mam rzeczy.
No teraz to już po, po, no to ammo, ammo masz za dużo.
Olać to stary, ja sobie wykraftuję, dlaczego?
No, ale czasami tutaj sekunda ratuje życie.
Ale gość biegnie po prawej na, na wprost przez ulicę, no.
A, widzę, dojeżdżamy go. Ojej.
Ale ty tak na ulicy chcesz do niego wychylić?
Montujemy? Wyskakujemy? Dawaj go.
Tak, tak dajesz.
Dobra. Sprawdzam, co miał.
Dobra, ja już nie sprawdzam, już nie potrzebuję niczego.
A, bo ja kask potrzebuję jeszcze. Ja muszę to...
No to wiesz, tam kask leży, nie?
Czekaj, czekaj, muszę kewika wrzucić.
Mhm.
I kask sobie przerzucić. Dobra, gotowy?
Tam w, w mieście chyba w to banią, nie?
Mhm.
<clears throat>
Możemy jeszcze tu sprawdzić, czy ktoś nie biegnie z buta, wiesz?
No, spoko, spoko. Jakieś strzały na mieście chyba lecą, nie?
Mhm. Tutaj zobaczymy, czy, czy ktoś z buta nie leci z tego miasta. Tą lewą stronę trzeba obserwować.
No, to ostatnio wygraliśmy gierkę, nie?
O.
Jak się kurde dziesięć osób wyłożyło w gazie. To był nagle szok, jak się okazało, że jednak strefa nie jest w, w mieście. Kurczę, piąteczka konią, dzięki serdeczne.
Tam to czysto, nie? Możemy jechać na strefę w takim razie, na środek, żeby się postrzelać trochę. Dobra. To jedziemy.
No, możesz podjechać ze strony góry, tam wiesz, od tej stacji zawinąć.
Mhm.
I tam czasami też coś, coś tam ktoś kampi czasami, nie?
O, tu może ktoś będzie zbiegał jeszcze, więc...
Mhm. jedenaście osób w ogóle zostało.
No.
O, prykały się.
Dawaj ich w plecy.
Tam ostra jazda.
Stąd, stąd dawaj w plecy ich.
Dobra.
Po kasku. Leży.
Leży jeden, dobra. Tam jeszcze na górze był drugi, nie?
Wsiadaj, wsiadaj. Dobra, dobra, nie, drugi za kamieniem jeszcze jeden.
Wiem, wiem, ale nie ma tam jeszcze jakiegoś gościa?
Tak, tak, oni się strzelali.
Zabili się? Ale zabili się już, tak? Za kamień wyskakiwać? Patrz.
Tak.
Dwóch, dwóch to jest, dwóch to jest.
Dobra, dobra, dobra.
Ucieczka, ucieczka, za drzewo mogę wychylić. Tutaj, tak?
No.
Wysiadać?
No, wysiadaj. Ja odjadę trochę. Będę stąd łupał. Ostrożnie, nie? Żeby nie paść.
Tak.
Leży jeden.
Za drzewem, tam przy samochodzie wybuchniętym.
Ja objeżdżam go, wychyli z swojej strony może. Ostrożnie, po, tam ostrożnie podejść.
Tak. O, jest. E...
Ostrożnie, nie? To ja mam typa jeszcze jednego.
Jeszcze jeden tu jest. Kurde. Za drzewa poszedł. Zabijesz go? Podjeżdża mnie gość.
No, zabiłem typa.
Mam kłopoty, stary, nie.
Zabiłeś? Ostrożnie.
Ja mam zero H P. Ja pierdzielę, stary.
Zarąbisz. Pięknie.
Jezus Maria. Nie wiem, stary, jak ja to zrobiłem.
Pięknie, kurde.
Nie wiem.
Ja już, ja już wiedziałem, że to będzie koniec.
Dostał... On miał full kewa, stary, i trzy strzały z shota dostał, kurde, z metra, nie?
<laughs>
Trzy strzały.
Masakra, jak ty to przeżyłeś na tylu. Jak ja widziałem to H P, jak tego gościa jak leci do ciebie, to już nie wiedziałem, co robić.
No, no nie miałem, nie miałem szans mi pomóc już, nie?
<laughs> No.
To, to wszystko albo nic. Miał jakiegoś kewa ten gość? Kurde, zaraz zobaczymy, gdzie on w ogóle zginął. Miał kewa zapasowego.
Szukam Kewika, no, czy ktoś nie miał, wiesz, bo to... Masz Kewika nówkę, czy nie?
To, nie mam zwykłego, wykraftowanego.
Dobra, jestem gotowa, ty?
Tak, też. Ale byłem zesrany, ja pierdzielę, ty.
Tu schowam.
Kurde, stary, bo jak wygramy, to wiesz. Wiesz, co się wtedy dzieje.
American Accent Challenge.
Alright, man. Alright. Ale na szczęście strefa jest poza miastem. Tam na banku kurde, będzie ktoś kampił w mieście, na jakimś budynku albo w budynku. Jest, wydaje mi się, że to będą trzy ekipy, nie? Po dwie osoby.
Ale to było, powiem ci, emocjonujące, nie?
No, to było kozackie.
Byłem zesrany strasznie. Ale wychodziłem w idealnej z idealnej strony, przeskoczyłem później za niego, jak on gościu nie wiedział, nie, nie wiedział w ogóle, co się dzieje, nie?
Mm.
On był w szoku. Więc wygrać albo Anców, o kurde.
Wiesz co, ja pojadę w tą strefę już. Może już tam są.
Chyba zasięgał zenitu. Samochód gdzieś jedzie? Chyba, czy nie? Czy ty, ty, ty przygazowałeś?
To samo, to raczej.
Było samochodu słychać gdzieś obok nas?
Ale ja nie słyszałem nic. Nie?
O kurde.
Ciekawe, czy wszyscy mają auto.
Dobre pytanie.
Jest auto jakieś przed nami tam. Ciekawe, czy to goście się wśród auta.
Mhm. Zaraz się okaże, to jest, ta strefa jeszcze jest duża.
No.
Czysto chyba, nie?
Tak wygląda.
Ja pierniczę. Kurde, zobacz.
Auto jedzie przed nami.
Auto jest.
Dobra.
Zestrzelam z pistoletu, co?
Nie, karabin, karabin, dawaj, łupaj full auto.
Po kasku.
On sam jest, dawaj go. On jest, on zginie. Dawaj, dawaj.
Nie odpuszczę go.
O, odejdź. O, na, na daleko, bo pompę chyba ma.
O kurde, na daleko, tak. Nie po kasku był, nie?
Po prawej jest kolejny. Obiega od lewej, na wyjście tutaj.
Tak.
<laughs> Przez okienko dostał, tak.
Zabiłeś go? Tak, zabiłeś go? A, zabiłeś go.
No, przez okienko dostał. Zobaczcie tylko.
Samochód za nami gdzieś.
Dobra.
Jest, jest budynek za nami. Willa.
Widzę. Dawaj go razem wychylmy. Dawaj, wyjdziemy na niego, dawaj. Come on, come on.
Tak.
Dojeżdżamy, co?
Dostał hita.
Dawaj, wsiadaj. Bo ode mnie też dostał.
No, dajesz, dajesz.
Tylko jak będzie miał pompę, to lipa, nie? On pewnie do środka się schowa.
Jest gość na blisko, po prawej.
Montujemy? Dawaj.
Tak.
Nice. Lub jeszcze, schowaj się.
Nie, nie ma drugiego w środku?
Nie wiem.
To jest... To pojechał policyjny z tyłu.
Cio, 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 cio. Jest w środku, jest w środku, uważaj.
Dobra.
Odejdźmy, odejdźmy.
To jest policyjka po lewej.
Na piętrze może być. W oknie we- zaraz wychylić.
Mhm.
Odejdźmy, za, za schowaj.
Zabieramy policyjkę. Zabierzmy policyjkę i odejdźmy kawałek, co?
Do, wsiadaj, to zrobimy tak, no.
Wejdę tutaj, wejdę tutaj.
Dobra, odejdź. Wiesz co?
Cztery osoby.
Ja sprawdzę, gdzie on jest. Objeżdżaj ten domek, objeżdżaj razem ze mną i obczajmy gdzie. Uważaj na bombę, nie? Czy on jest na piętrze, czy... Bo trzeba najd... Ja mam pełno najdów.
Też mam, dwa najdziki mam. Na piętrze, jest na piętrze w okienku środkowym.
Tak?
Od głównego wejścia. Idę za górkę.
Widzę, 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 w oknie jest typ. Najduję go. Najduję, raz.
I drugi, drugie oddaję.
Tak. <clears throat>
Rzucam dalej.
Żeby ci nie wyskoczył tylko, nie?
Się zamknął w pokoju, wiesz?
Tak. Może z tej strony trzeba rzucić.
A, do którego myślisz? Okna? Środek?
Nie, lewy, lewe, lewe środkowe.
Środkowe daję.
Ja bym dał lewego środkowego.
<laughs> Nie trafiłem.
Kurde, co, robimy numer? O, tu jest strefa, stary, patrz.
Zbiega na dół, zbiega na dół.
Weź odjedźmy teraz, odjedźmy, stary, i zmutujmy go, będzie wszedł do, poza strefę.
Ta, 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 ta. Ta, dokładnie tak. Dawaj, odejdź, odejdź, odejdź. Auto mu rozwal rewolwerem jakoś. Dobra. Auto odpalił, nie?
No bierze to auto. A nie mam paliwa, stary, nie mam paliwa, podejdź pode mnie.
Wsiadaj. <laughs> Wsiadaj szybko, wsiadaj do mnie. Dawaj. Idziemy za niego od razu. Gdzie on pojechał?
Tak, ja mam sześćdziesiąt H P, nie wiem.
W prawo?
Jedź obok nas.
Tu, damo, strzelaj, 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 strzelaj. No, no. Po głowie jest, nie? Jeszcze raz, dawaj.
Leży.
Pięknie. Trzeba teraz uspokoić i się wyleczyć.
Dobra, weźmy z tego gazu, mam trzydzieści pięć H P, nie?
No.
O, rany, rany. Kurde, dwadzieścia siedem.
Dobra, lecz się tutaj.
No, no.
Teraz się schowam za drzewo.
Okej. Ale była jazda, kurde.
No.
No i zobacz, kurde. Wiedziałeś, że trzeba wstać, nie? Wiedziałeś, że trzeba wstać na montaż. Dobra. Klam się do maksa.
Sorry. Jeszcze?
Nie, nie, spoko. Możesz jechać. Tam był drop. Kurde, żeby on jakiś snajpery nie miał, nie?
Dobra.
A jak zostanie on sam, to jaki, <laughs> jaki plan?
Jak co?
Jak on zostanie ostatni, to jaki plan? dwadzieścia fragów mamy, ty. Więc niezła gierka już.
Rozglądaj się teraz.
Mhm. Strefa będzie na samym południu, nie?
Mhm.
Tylko żeby to kurde nie... Żeby nie udusił się w gazie ten gość, nie?
Tak.
Ja bym podjechał sobie właśnie na, poł na południe i, i tam już, wiesz, się... Zobaczył, zobacz ten lasek, wiesz, skraj y, strefy na południu, bo on...
Czaję, czaję, no, no.
Żeby, wiesz, mieć, żebyśmy mieli upper hand. Jak to mawiają Amerykanie.
Dobra, czysty jest raczej. Dostałem snajper.
O, snajperkę ma.
Zdjął mnie, zdjął mnie! Za kamieniem jest!
Zdjął cię?
Ta!
Chociaż kurde, ty.
Za kamieniem jestem na wprost ciebie, nie? Uważaj, mam snajperkę, więc... Masz smoke. Jak dostałem, ty?
Z lewej wcelowany jest. Pięknie, kur...
Bang, kurde!
Co dostałem za pestkę, ty?
Izak kozak, Izak kery, ale kurde, jaką dostałeś pestkę w ryj w samochodzie.
I to jeszcze... W szoku jestem.
A kurde, dwadzieścia jeden, ta?
No, dwadzieścia jeden. Nice, ładnie.
Bang, kurde.
Dobra.
Porobiony, dostał kaski i ryj.
Za sekundę jestem.
No. Nie wiem, czy ja to kurde muszę iść komentować, cholera jasna. Woo! <laughs> Clutch one on one, kurde, ugrany, nie? Ale jak Lechu dostał pestkę, ja pierdzielę.